Cześć wszystkim.
Dzisiaj
Dzisiaj mamy do zaprezentowania Wam nową grę. Kupiliśmy ją. Nazywa się Zombicide Czarna Plaga.
no,
I dzisiaj zrobimy taki unboxing tego.
otwieramy to.
Otwieramy.
Zobaczymy, czy to będzie takie ciekawe, czy to będzie trudne, czy łatwe. Nie trudne.
No i zobaczymy właśnie, co to będzie tutaj.
I piękne. Dzisiaj tak jest właśnie dobra.
Zobaczymy, co tutaj mamy, jakąś zawartość tego. Otwieramy pudełko. Ech, czekaj, nie jest łatwo wcale.
Trudno.
O. Dobra, patrz.
O ja.
I tutaj mamy
Książka.
mamy pierwszy element, to jest taka książka. Zombicide, Czarna Plaga. Zasady gry oraz księga misji. O, patrzcie. Mamy zasady gry i księgę misji. Dobra, zobaczymy sobie to szczegółowo tutaj. Zobaczymy sobie tu, położymy tutaj. Dobra, teraz mamy
A właśnie takie coś.
takie coś. Czekaj, Simonek, po kolei.
Karty. A to jeszcze ma pudełko z dodatkiem.
Teraz mamy pudełko.
Właśnie.
Wow, patrzcie na to, o kurczę.
Drwal! Twój drwal.
Czekaj, co my tu mamy? Tu mamy chyba bohaterów, tak? Tu mamy różnych bohaterów.
A zombiaki?
O kurczę. To są... Te szare to są Simon zombiaki, wiesz?
Wiem.
To są źli, a tutaj mamy figurki
To jak mój epicko wygląda.
tych dobrych.
To jak mój epicko wygląda.
O, tutaj jest rycerz. Simonek chciał właśnie nim grać.
A to twój drwal. A to właśnie twój drwal.
Pokaż drwala. Tego.
Mag. Ma to jeszcze pi...
Fajne te figurki są zrobione tak detalicznie.
No właśnie.
Kogo my tu jeszcze mamy? Tutaj mamy taką
Te boty są jakieś wściekłe, w jakiejś babki.
typkę. Tutaj mamy kogo? Magika, tak?
Siada jakiś stwór do
Magik taki. O.
Ja.
Jeszcze mamy tutaj taką wojowniczkę. O. Wojowniczka z mieczem.
O.
Tutaj mamy, mamy kości do gry.
A.
Sześć kostek do gry.
O!
Tutaj mamy
To jeszcze.
takie coś pewnie do przypinania tutaj, do, do rozwoju postaci.
O co to?
Mamy jakieś żetony. Jeszcze nie wiemy, do czego to służy, ale się dowiemy. O, tutaj mamy karty specjalne. Aha, karty z przedmiotami. Tu są na pewno jakieś przedmioty. Ekwipunek początkowy. I jakieś inne jeszcze karty. Zaraz, bo od razu otwieramy. Zobaczymy, co tutaj jest. Na tych karteczkach takich.
Patrz, te, tego jest kilka.
Co my tu mamy? Wybuch many. A tu są jakieś przedmioty.
To, to, to jeszcze dodatkowe zombie.
Itemy. I jakieś różne. Te karty się dzielą na...
Zobacz, to są jeszcze zapasowe.
A no, tam są jeszcze więcej zombie. To mamy karty
Od razu to otwieramy, dobra.
takie. I mamy karty takie żółte. Tu mamy karty z jakimiś itemami chyba.
O!
Tu mamy. Resztę to są coś takiego chyba. Ale to się dowiemy, co to jest. Dobra.
Plansza tutaj.
Czyli mamy takie trzy kubki jakby kart.
Jeszcze tutaj są karty.
Tam jeszcze są karty. Tutaj mamy karty postaci takie. Tu się wszystko pewnie układa w tych kartach.
Ale...
Tutaj mamy poziom doświadczenia. Każdy będzie miał swoją, swoją taką kartę. Tutaj mamy ile tych kart jest? O, dużo.
Super.
To w ile osób można grać? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. sześć osób można grać. Tutaj zobaczcie, mamy wszystkie te takie postacie. O, pokażę wam to z bliska. Tutaj bohaterowie są brązowi i mamy tutaj dużo, naprawdę dużo zombiaków. Okej. Co tam jeszcze się dopatrzyłeś?
Jak ten strasznie wygląda. Jak ten się jeszcze strasznie.
A tutaj mamy, tutaj mamy, co mamy? Planszę do gry już taką i kartę postaci widzę. Zobaczymy, jak to.
No fajnie to wygląda. Uuu!
Dobra. Okej, to sobie weźmy na bok. Pierwsze, co tutaj mamy, to mamy...
Dwie karty.
Aha, aha. Jeszcze zapakowane. To są karty bohaterów. To też trzeba sobie rozpakować.
To są karty jeszcze tak samo dobrych i złych. Patrz. To chyba będziemy w drugim odcinku to gra, to grać, nie?
Tak, tak. Teraz sobie zrobimy tutaj
Rozpakowanie filmik.
takie rozpakowanie tego wszystkiego, zaprezentowanie, jak to wygląda. Dobra, mamy postać Ann. Wojowniczka jakaś chyba. Baldric czarodziej. Clovis to będzie yy, rycerz. Samson to będzie ten drwal taki chyba, czy jakiś barbarzyńca, czy coś takiego. Nelly, też jakaś wojowniczka. I Silas to jest yy, elf. To są postacie, którymi możemy grać.
Ale koń przygnieciony.
Tu są jeszcze coś w pudełku, ale...
Tu jest koń tak przygnieciony deskami.
Dobra, co tutaj mamy? Pokażmy te plansze. To są coś takiego, jakieś plansze. Czekaj, są <gasps> Mam ci mówić, żeby właśnie nie pomieszać tych kart. To nic, to sobie poukładamy. Jak będziemy sobie to rozkładać, tą planszę. To karty na razie tutaj. No tutaj mamy te
Plansza.
plansze.
Chleb. Kapicka plansza.
To można sobie w różne sposoby układać te plansze. Jak zależy, jak sobie rozplanujemy misję pewnie. O, tutaj jeszcze coś jest, patrz. Co my tutaj mamy?
Tu są jakieś rzeczy, o których musimy przeczytać jeszcze sobie. Korona, zombie. Są jakieś na pewno odnośnie mapy przedmiociki. Sobie możemy nawet zerknąć, co to jest. Dobra, czyli mamy takie coś. Mamy tutaj cały zestaw taki. To jest jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć takich plansz do ułożenia.
Plansz? Gdzie?
Mamy tutaj całą tą instrukcję.
A ja chyba wiem, o co tu chodzi.
Dobra, i
Jak się przejdzie tamtą, tą, tam, tą planszę, to przewraca się na tamtą planszę z tyłu.
dobra. Na razie robimy w tym odcinku tyle.
No właśnie.
I w następnym odcinku będziemy już przedstawiać Wam rozłożenie całej planszy
I granie w, tej, w tą planszówkę.
i granie już. Dzięki za oglądanie. Pozostawcie nam łapki w górę i subskrypcję. Pa, pa.